Tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, jedziemy właśnie do drewnianego domku.
Ja nie
Pogoda trochę się zepsuła, jest pochmurnie, ale mimo wszystko chyba od jutra mają być upały, także będziemy na pewno korzystać z pogody. Nie zdążyłam się pomalować, także kosmetyczka tutaj na mnie czeka.
To nie jest kłopot.
Dzieci się kłócą. Prawdziwe wakacje. Tu jest nasz pokoik już zaścielony. W ogóle tą pościel miałam, jak byłam mała. To jest pościel z Ikei, pod nią spałam, więc mam do niej ogromny sentyment. Dzisiaj jest pościelony dla Aleksa. Tutaj rodzice kupili taką leżankę, kanapę. To się rozkłada bardzo fajnie zresztą. Może być jako kanapa, a później się rozkłada i jest takie dosyć fajne łóżko. Także tu będzie sobie Aleksik spał razem z nami. Tutaj mam widoczek. Czuję tutaj się zawsze tak dobrze, tak spokojnie, życie zwalnia. Mamy takie slow life, siedzimy sobie całą rodziną, zaraz odpalamy grilla. To są tak ważne i cenne momenty, że chcę je zapamiętać na długo. Fajnie, że mamy ten domek i będziemy mogli tutaj się wszyscy razem spotykać, mimo że wiecie, że ja jestem z rodziną bardzo blisko związana, ponieważ nawet z siostrą mieszkamy koło siebie, ale tutaj możemy się spotkać jeszcze wszyscy razem, na takim luzie, wiecie, w domu to jest praca, obowiązki i tak dalej, a tutaj mamy taki totalny luz, dużą przestrzeń. W domku naszym mamy dość mały ten ogródek, a tutaj mamy naprawdę sporo tego pola do zagospodarowania, także myślę, że będzie tutaj nasza taka perełeczka w tym miejscu. Bardzo się cieszę, że w końcu ten pomysł padł, bo moi rodzice długo się zastanawiali nad tym, żeby coś tutaj wybudować, no i w końcu tak finalnie zadecydowali i uważam, że to był świetny pomysł. Czy coś jeszcze mam zanieść?
Dobra, no to ja gdzie mam siąść?
Bluzę i siadaj koło Eweliny. A ja wyłączę. O już afera. Kto ma najdalej, a kto ma najbliżej do czego?
Tam.
Niosę coś fajnego.
Nie mam parówy!
Zaraz Wam pokażę, gdzie przyjechaliśmy. Nasze bardzo sentymentalne miejsce. Widać? Tutaj, słuchajcie, zaczęła się nasza przygoda. dziesięć lat temu, dokładnie dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące czternastego roku, poznaliśmy się w tym miejscu. Zobaczyłam pierwszy raz Pawła, Paweł zobaczył pierwszy raz mnie i było love story, naprawdę, bo to było takie poznanie, gdzie obydwoje, no można powiedzieć, zakochaliśmy się od pierwszego wejrzenia. Ja wtedy jeszcze byłam w innym związku i po prostu przyszłam na To wesele sama, ponieważ mój ówczesny chłopak nie chciał ze mną iść na wesele i coś tam szukał jakichś różnych wymówek. No i widzicie, nic nie dzieje się bez przyczyny. Widocznie tak miało być, miałam poznać Pawła i tak właśnie się narodziła nasza historia. dziesięć lat później jesteśmy tutaj z naszymi dziećmi i pokazujemy im to miejsce. E, także no wow, sześć lat po ślubie, niedługo nam stuknie w sierpniu, ale dziesięć lat znajomości. Właśnie sobie nagraliśmy tutaj fajną rolkę, pewnie już jest na, na pewno jest na moim Instagramie, więc jeśli chcecie zobaczyć, to zapraszam Was do obserwowania mojego profilu. No a my dzisiaj taką mamy sentymentalną podróż. Później jeszcze byliśmy kilka razy tutaj na różnych ślubach, także no. Właśnie mi stolarz napisał wiadomość, że będzie za godzinę i że wydawało mu się, że odpisał do mnie tydzień temu, czy tam kiedy pisałam, ale coś się nie wysłało, więc dobrze, że jesteśmy w domu i będę mieć dzisiaj fronty. Właśnie stoję przed szafą, która tych frontów nie ma, ale to się dzisiaj zmieni, ona się totalnie odmieni i na pewno Wam to pokażę. Podczas naszej nieobecności przyszła do mnie piękna donica z Westwinga. Czekałam na nią kilka dobrych tygodni. Pokażę Wam, jak wygląda. I chyba przesadzę do niej monsterę. Ale dobra, otwieram. Jest przepiękna. I też swoją drogą jest ogromna. Zobaczcie, w porównaniu do tamtych. Ale ta monstera mi się tak rozrasta. Ona mi po prostu już wypada z tej donicy. Ona była naprawdę malutka, jak ją kupiłam, więc ewidentnie jest jej tutaj bardzo, bardzo dobrze. No i ja się bardzo cieszę. Wyjdźmy sobie jeszcze przy poniedziałku do ogrodu, ponieważ tutaj też się będzie bardzo dużo i dynamicznie zmieniać, więc pokażę Wam, jak to wygląda. Dzisiaj będzie położony taras. Może nie w całości, ale przynajmniej w części i to też Wam wszystko oczywiście pokażę. Tu już mamy kawałek frontów. To jest ten kolor, który wybrałam. Wydaje mi się, że fajnie tutaj pasuje. Ładnie to się też będzie tutaj łączyć. To jeszcze nie jest skończone, jak widzicie, tylko tak e, przyłożone. Do tego mm, tutaj mam te mosiężne uchwyty. Będziemy to pewnie dzisiaj montować, bo też będą panowie No, tutaj jest troszeczkę bałaganu, ale to nic. To, co też się udało zrobić, to zabudowę pod schodami. Tutaj będę mieć szuflady i tutaj będę mieć taką e, większą przestrzeń, jeszcze nie wiem na co. Zobaczymy. No i tutaj jest moja szafka do zsypu, która będzie w pralni. Tutaj obok lustra mam taką szafę na tipon i tutaj mam kurtki i jakieś takie, wiecie, rzeczy, które muszą być pod ręką. I ona jest po prostu w kolorze białym, bez żadnych zdobień. A tutaj w W C na dole mamy przepiękną szafkę. Ona też już jest prawie gotowa. Dzisiaj przyjeżdża hydraulik ją podpiąć. I tutaj mamy szafeczkę. No i też czekam jeszcze na zabudowę. To też Wam pokażę w jakichś kolejnych filmach. I tu jeszcze będzie lustro. Lustro na lustrze, więc się nie zdziwcie, ale tak, taki jest zamysł. I tutaj jeszcze mam fajnie ukryty papier. Wczoraj to też montowaliśmy. Także myślę, że fajnie to wyszło. Tu muszę jeszcze wyprasować ten ręczniczek, bo tak brzydko wygląda. Ale tak się to prezentuje, bardzo mi się podoba. Rozpakujmy jeszcze to zamówienie z Zary przy okazji i tutaj czeka na mnie jeszcze przesyłka P R-owa. Zaraz sobie to też otworzę. To jest zamówienie z Zary. Większość rzeczy jest z wyprzedaży, chyba tylko piżamki były w normalnej cenie, ale bardzo potrzebowałam znowu dla Aleksa, bo wszystkie się poniszczyły i też ze wszystkich mi wyrósł. Nagle patrzę, a tu prawie pępek na wierzchu, więc ma dwie nowe piżamki. Dla Mici zwykła taka bluzka, spodnie w paseczki. Niestety ten materiał mi nie bardzo siedzi. Nie wiem, czy nie będę go zwracać, bo to będzie zaraz zmechacone i poszarpane, ale się zastanowię. Zobaczę, ile to kosztowało. Tutaj jest t-shirt Parents Day Off, <laughs> bardzo fajny. Kapelusik jej wzięłam. Taką bluzkę. Ja już mam ją tylko w innym kolorze dla niej. Bardzo ją lubię, ale właśnie mi z niej wyrosło, więc wzięłam jej teraz ten sam krój, tylko po prostu inny kolor. Ma też fajne dżinsiki, takie szerokie. Wydają mi się ogromne, ale może mi się tylko wydaje. No tutaj są te piżamki dla Aleksa, spodenki dla Aleksa. Takie Dzianinowe z kieszeniami. Kapelusik dla Aleksika i sukienka dla Mici. Taka w kratkę. Myślę, że spoko. No i słuchajcie, mamy taras, ale pozostawia on wiele do życzenia. Zobaczcie, z daleka taras wygląda pięknie. Jakby deska jest piękna, ale wykonanie jego jest bardzo niefajne. Pomijając to, że tutaj mamy wycięte jakąś taką harmonijkę, nie jest to w ogóle równo, to te odstępy raz jest mniejszy, raz jest większy. No i jak stanęłam na tym dzisiaj rano, wczoraj wieczorem, to to się po prostu zapada. Jest to w ogóle niestabilna konstrukcja. Ja naprawdę nie jestem osobą, która się jakoś bardzo czepia i staram się tak przymykać na wiele rzeczy oko, jak widzę, że ktoś się stara, jest uczciwy, ale no, no to jest fuszera dla mnie, no to jest dla mnie fuszera, jak ktoś po prostu czegoś nie umie zrobić, to niech to powie, a jak się za to zabiera, to niech to zrobi już dobrze, bo ja też po to biorę fachowców, że się nie muszę na tym znać. No zobaczcie, jak tutaj to jest powycinane. I wczoraj czytałam właśnie instrukcję montażu tej deski, jak to powinno być, jak powinny być położone te legary i tak dalej. Wiecie co, no wkurza mnie to, strasznie mnie to wkurza, że bierze się fachowców, a później i tak trzeba wszystko patrzeć samemu, interesować się i tak dalej. Także czeka mnie rozmowa z panami. Oczywiście będę starała się to przeprowadzić jakoś tak yy, spokojnie, ale mam nadzieję, że nie powiedzą mi tak jak wczoraj, bo już wczoraj mi się coś nie podobało i mówię, że trzeba by było to wzmocnić, to pan mi powiedział, że no niestety, że deska tak chodzi, że to się nie da. Ale nie, potem jak moje dzieci to przetestowały wczoraj, jak to wszystko latało, no to no, no niestety to tak nie może być.
Dzień dobry. Przyjechałam do centrum spotkać się z moją przyjaciółką. Nie widziałyśmy się ponad dwa tygodnie, ponieważ ona była na wakacjach. Ja też z dziećmi cały czas gdzieś jeździłam, no i się widzimy dzisiaj na śniadanko. I stwierdziłam, że idziemy do Szalej Cafe. Nie byłam tam nigdy, zawsze wybieram te miejsca, które znam, więc czas poznać coś nowego. I co jej biorę dzisiaj ze sobą? Dwie paczki pampersów do pływania. I śmieszna historia jest taka, że jedną paczkę dostałam od niej jakieś dwa lata temu, ponieważ ona stwierdziła, że jej już się nie przydadzą, po czym ja ich nie wykorzystałam i teraz tak jakby jej oddaję, jeszcze z nadmiarem, ponieważ nie wykorzystałam jakichś swoich, które miałam chyba jeszcze po Aleksie, także Czekają, mam nadzieję, że ona chociaż je wykorzysta, jak nie, to na pewno też pójdą dalej, nic się nie zmarnuje, nic nie wyląduje w koszu, staram się zawsze, żeby gdzieś to miało jakiś taki obieg. Mam dzisiaj na sobie piękną sukienkę, którą dostałam od, wydaje mi się, że to jest polska marka, jeszcze to sprawdzę, nigdy od nich nie miałam nic, więc muszę to sprawdzić. Napiszę Wam, co to za firma. Sukienka jest tak miła w dotyku, jest z modalu i w ogóle pięknie się w niej wygląda i ja się w niej super czuję. Także zaraz Wam pokażę, może tutaj gdzieś nagram, bo mam jeszcze takie pięć minut. Myślałam, że będę mieć więcej dla Was, żeby tutaj w samochodzie coś nagrać, ale jechałam za ciężarówką przez calutką ulicę, więc wydłużyło to moją trasę o jakieś minimum pięć minut, jak nie dłużej, ale spoko. Starałam się panów nie stresować, czekałam sobie spokojnie, nigdzie się tak naprawdę nie spieszę, wyjechałam sobie odpowiednio wcześnie, także jestem na czas i chodźcie, pokażę Wam tą sukienkę, może tutaj gdzieś stanę, zostawię aparat. Mam nadzieję, że coś było widać. To, co zawsze robię, czyli obczajka Instagrama, żeby zobaczyć zdjęcia śniadań i dopiero jestem w stanie się zdecydować, bo jakby tak na sucho, bez zdjęć jest mi mega ciężko, wszystko mi się podoba. Zobaczcie. Tadam! Mam moje piękne lustro w sypialni. Bardzo chciałam mieć lustro w sypialni, ale nie na całej ścianie, więc zrobiłam tak, że tutaj jest część taka właśnie, w której się można przejrzeć, a tutaj jest część zamknięta. Mam takie fajne fronty, one miały trochę inaczej wyglądać, ale mm, finalnie chyba nie będę ich zmieniać. Miałam mieć jeszcze tutaj dodatkowe żłobienia. Ten element mi się bardzo podoba i z tego jestem zadowolona i to też fajnie się połączyło tutaj z drzwiami, ze sztukaterią. Zobaczcie jeszcze na ten kolor. Cieszę się, że się na niego zdecydowałam, bo mm, jest przepiękny. Właśnie nie jest taki morelowy, nie jest za jasny, za ciepły yy, i uważam, że wyszedł idealnie, ale muszę Wam trochę ponarzekać. Jestem wściekła. Jestem wściekła na pracę Wszystkich fachowców, z którymi mam ostatnio do czynienia. Wspominałam Wam, że kładziemy taras. Przyszli panowie, którzy mieli się zajmować i tarasem, i ogrodem. My kupiliśmy deski w firmie, która jest bardzo w porządku. Natomiast oni nam nie kładli tego tarasu, ponieważ pan od ogrodu, który robił już wszystko, powiedział, że ten taras nam położy. No i teraz, co pan zrobił? Pan po prostu zaczął robić ten taras, mimo tego, że od początku wydawało mi się, że on nie wie, jak się do tego zabrać i zamiast się przyznać, że on po prostu takich rzeczy nie robi, nie umie tego zrobić, to wycenił to i się za to zabrał, nie miał do tego sprzętu i teraz finalnie mamy efekt taki, że deska, która, za którą zapłaciliśmy osiem tysięcy, jest poszarpana, jest położona brzydko, niechlujnie, niestabilnie, wszystko się telepie i jak mieliśmy deski, które miały cztery metry, musieliśmy je przeciąć na pół i zrobić z tego taki teraz sześć metrów na dwa, chyba coś ponad. I teraz nie bardzo jest z tym co zrobić, ponieważ to jest naprawdę brzydko wystrzępione. Ja Wam zaraz pokażę, żeby nie było. Żeby nie było, że ja się czepiam, bo ja naprawdę bardzo bym chciała przymknąć na to oko. Ja w ogóle nie lubię robić syfu, ja nie lubię ludziom zwracać uwagę. Ja widzę, że też ci panowie no starają się, ale co z tego, że się starają, jak po prostu partaczą tą robotę jak się da i nie potrafią tego zrobić. I szczerze mówiąc nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji. Próbuję jakiegoś innego wyjścia, jakiegoś rozwiązania, bo z Pawłem myślimy, co zrobić, ale zarówno ani ja, ani Paweł nie jesteśmy osobami, które tak sobie o, po prostu powiedzą, że nie zapłacą i że jest spier... <laughs> Także yy, bardzo tak odchorowuję to, że jest taka sytuacja. I to już też nie pierwsza, bo no to nie jest pierwsza sytuacja, z którą mamy do czynienia, taką niefajną tutaj w związku z budową. Także ja już mam naprawdę dość, już mam <laughs> dość i chciałabym, żeby było wszystko już skończone i żeby nie trzeba było się użerać, nie trzeba było zwracać uwagi. No i w ogóle chciałabym trafić na fachowców, takich prawdziwych fachowców, którzy przyjdą i ja wiem, że są um, osobami na dobrym miejscu, że ja mogę im zaufać i oddać w ręce tą pracę, którą im powierzam i za którą płacę. No i jeszcze mieliśmy mieć naszego hydraulika, któremu dawaliśmy już tyle szans. On był u nas i za każdym razem mówi, że przyjedzie, po czym nie przyjeżdża. Ostatnio był umówiony z nami na godzinę, na telefon najpierw rano, później zadzwonił, powiedział, że będzie o siedemnastej. Później zadzwonił po siedemnastej trzydzieści, że niech się pani nie martwi, ja na pewno przyjadę, na pewno będę, ale będę o dwudziestej. dwudziesta, ja już oczywiście dzieci wykąpałam, bo nie wiedziałam, czy nam odetnie wodę, czy nie na ten czas, więc stwierdziłam szybko kąpiele, żeby już wszystko było porobione. Zaraz przychodzi pan hydraulik, no i co, dwudziesta trzydzieści nie ma, dwudziesta pierwsza nie ma, dwudziesta pierwsza trzydzieści nie ma, ani telefonu, ani żadnej informacji, że coś się wykrzaczyło po raz kolejny.
No i tak, yy, dla mnie to jest mega nieprofesjonalne. Dziwny jest dla mnie też stosunek ludzi do swoich obowiązków, do swojej pracy. Mi się nigdy to w moim życiu nie przytrafiło, żeby o czymś zapomnieć, z czegoś się nie wywiązać. Nawet nigdy nie zmieniałam jakoś terminów publikacji. Zawsze wiedziałam, że mam jakiś deadline i się, i się tego trzymałam. I to zazwyczaj firmy, z którymi współpracowałam, coś przesuwały, ale ja zawsze byłam na czas. Za to też byłam zresztą chwalona i ja w sobie też to cenię, ale nigdy nie było z tym problemu i pamiętam, że nawet jak byłam na porodówce i zarówno Aleksa, jak i Miję rodziłam kilka dni dosłownie przed terminem i miałam wtedy publikację dla Twist Shake'a i mojej menadżerce było bardzo głupio, bo to był dzień mojego porodu. Wiedziała już, że rodzę i tak dalej, bo jej powiedziałam, ale napisała, że bardzo mnie przeprasza, że to jest głupie pytanie i może nieodpowiedni moment, ale że mamy dzisiaj publikację i czy mają przekładać. I ja powiedziałam, że oczywiście, że nie i że ja to dodam, tylko za sekundkę ogarnę się i, i dodam jak najbardziej, nic nie będziemy przesuwać, więc widzicie, oczywiście, że się da, tylko trzeba mieć jakieś priorytety, trzeba mieć jakiś szacunek do pracy i uważam, że bez tego ani rusz. I przykre jest to, że tak mało osób ten szacunek do pracy, do pieniędzy ma. Każdy by chciał mieć, ale żeby coś pokazać, czegoś się nauczyć, to już nie bardzo. Także takie moje przemyślenia na dziś przy tym moim pięknym lustrze. Właśnie yy, tak patrzę, że tutaj mi wystaje nieładnie prześcieradło, ale kupię sobie ładną narzutę niedługo, więc będzie tutaj pięknie. Tam jeszcze będzie toaletka, tu kiedyś będzie, tu, tu kiedyś będzie telewizor, no naprawdę robi się cudnie. Uwielbiam ten dom. Ale yy, zbieram się po dzieciaki, właśnie przed chwilą robiłam obiad, zjedliśmy makaron, nie makaron, zjedliśmy ryż z warzywami, tak zdrowo, ponieważ byliśmy na tenisie i stwierdziłam, nie no, jak już dzisiaj taki sportowy dzień, to trzeba też zdrowo zjeść i zaraz lecę po dzieciaczki. To są paczuchy, które dzisiaj wysyłam z Vinted. Wszystko, co kupiliście ode mnie. A tutaj zamówiłam sobie z Erboriana ten krem C C Red Correct. Jezu, jaki on jest wspaniały na lato. Czasem nawet jak się nie maluję, to lubię sobie go nałożyć, ponieważ on wszystkie zaczerwienienia, które mam na twarzy niweluje. On jest w ogóle w takim kolorze zielonym. To, co się dzieje na twarzy, to jest magia. To nie jest y, sponsorowany film, ale naprawdę ten produkt jest godny uwagi, więc zapisujcie, screenujcie, chociaż i tak na pewno ktoś mi powie, że jest sponsorowany, mimo tego, że yy, mówię Wam, że tak nie jest, bo ostatnio miałam właśnie taki komentarz. Coś Wam polecałam. A, hotel chyba. Tak, hotel, w którym byłam. Mówiłam o nim dość sporo i było mi zarzucone, że na pewno yy,
Nie zapłaciłam za niego. Także zostawię tutaj kropkę i nie będę nic mówić na ten temat, ale przejdźmy dalej. Chciałam Wam pokazać jeszcze tutaj zabudowę pod schodami. Trochę tutaj sobie już ułożyłam. Niestety jeden front jest uszkodzony, także dotrze do nas dopiero następnym razem, jak będzie stolarz. Ale tutaj mamy takie fajne półeczki na buty. Oczywiście do zorganizowania, ale tak to na razie wygląda. Tutaj jeszcze sobie schowałam naszego robota sprzątającego i muszę jeszcze chyba tutaj dorobić półeczki. Mam tutaj jeszcze miejsce na światełko, ale tam w ogóle jest jeszcze duża, duża przestrzeń pod tymi schodami, także to jest wszystko do zorganizowania, ale na pewno będą się też pojawiać jakieś fajne filmy z organizacji tej przestrzeni i w ogóle wszystkich przestrzeni w domu, także śledźcie moje piękne barierki. No naprawdę jestem dumna, jak to wszystko wyszło. Bardzo, bardzo mi się podoba. Pięknie.
Wczoraj byliśmy na tenisie z Pawłem i ja stwierdziłam, że mam tragiczną kondycję i że potrzebuję ją wzmocnić, co też Paweł potwierdził i powiedział, że zdecydowanie to by mi pomogło, żeby też tak lepiej się ze sobą czuć. I wprowadził od poniedziałku bieganie, którego nienawidzę, ale nie mówię, że nie polubię, bo może się okaże, że polubię, może to jest kwestia innego miejsca w życiu i zobaczymy. Nie mówię nie, spróbuję, ale stwierdziłam, że jeszcze chciałabym sobie zrobić dodatkowo badania krwi i właśnie to zrobiłam, także chcę wiedzieć, czy tak poza tym też wszystko jest ok. Tak ogólnie czuję się bardzo dobrze, mam dużo energii, natomiast kondycyjnie wszystko siada. Także zrobiłam sobie jeszcze badania z krwi, żeby wiedzieć, czy wszystko jest ok. No i jeśli jest wszystko ok, to od poniedziałku lecimy. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało to moje bieganie. Ale na początku myślę, że po pięciuset metrach będę dyszeć. No ale spróbujmy, spróbujmy czegoś nowego. Jestem otwarta na wiele różnych możliwości i chciałabym po prostu żyć zdrowo, w zdrowym ciele, dobrze się czuć i to jest dla mnie najważniejsze. Robiłam też badania tutaj koło moich rodziców, tak w sumie przy okazji, ponieważ jadę im podlać kwiatki. Moi rodzice już nie byli, e, no trochę ich już tutaj nie było. E, siedzą cały czas w tym domku drewnianym i jest im tam dobrze, więc ja po prostu teraz podjadę szybko, podleję im kwiatki i ogarnę, co tam trzeba ogarnąć, a potem jadę prosto na Pedi zrobić jeszcze zakupy. Dzisiaj mamy też gości. Przyjeżdża mój kuzyn z żoną i z dziećmi, także też muszę się zaopatrzyć, ponieważ no, pod koniec tygodnia to już tam niewiele jest, a czymś trzeba ich ugościć, także
Go!
Większość kwiatków w miarę sobie dała radę, ale ten był najgorszy. Już poobrywałam te suche liście, ale on po, po prostu się położył i widać, że potrzebuje dużo wody i zrobiłam mu taką kąpiel <laughs> w misce. No i mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie żył. Lecę dalej.
Bardzo lubię tutaj przyjeżdżać na to osiedle. To jest osiedle Avia w Krakowie. Jest bardzo dużo takich fajnych e, kawiarenek, piekarni rzemieślniczych. No i zobaczcie, w Czyżyku dostaniecie taką drożdżówkę. To jest jagodzianka ze śmietaną. No, Jezu, jakie to jest pyszne, ja już to jadłam raz, a teraz idę do Dominiki e, i tym razem ja coś przynoszę pysznego.
Mamy kamyczki. Mega mi się podobają, zaraz Wam pokażę z bliska. Także tak to pięknie wygląda. W tle olimpiada, a ja montuję dla Was vloga. Paweł się tam bawi z dzieciakami na górze, a ja chciałabym się z Wami pożegnać i widzimy się w kolejnym vlogu już w poniedziałek. Zaczynam nowego, także buziaki, pa pa!